Witam. Dzisiaj mamy wspaniały czas, bo jest Dzień Kobiet i będziemy poruszać temat naszego koła życia na temat kobiecości przede wszystkim, no i męskości, ponieważ jak tutaj większość osób pewnie zauważyła, że w network marketingu we wszelkich grupach, spotkaniach większość jest kobiet i one, że tak powiem, nadają kierunek w ogóle nowego działania, nauki, rozwoju i znowu będziemy wracać do czego? Do tego, że się musimy rozwijać. Czy my chcemy, czy nie chcemy, to jest sprawa naczelna i najważniejsza. I co najważniejsze, tym interesują się przede wszystkim kobiety. Teraz musimy znaleźć taki dzisiaj ze spotkania, jakoś tak musimy sobie tą rozmowę przeprowadzić, żeby w konsensusie wyszło, jak tu mężczyzn do nas przekonać, że należy się rozwijać, bo z tym jest trochę większy kłopot. Małgosiu, jak ty jako kobieta prężna, działająca i w ogóle bierzesz tego byka za rogi?
<laughs> Jeżeli chodzi o mężczyzn z mojego otoczenia, to jest bardzo trudno. Ale słuchajcie, zaczynamy od siebie. Ja zaczęłam od siebie. Zaczynam się powoli uczyć tego, jak wydobyć swoją kobiecość. Żeby nie zapominać na co dzień o tym, że jesteśmy kobietami. Żeby nawet jak nigdzie nie idziesz, ładnie się uczesać, umalować, normalnie się ubrać, czy zmienić sobie nawet no coś, żebyśmy się czuły takie naprawdę super woman. I to, jak to zrobisz, jak ja przynajmniej to robię, to dodaje takiej pewności siebie, taką mam większą pewność siebie w tym, co robię, inaczej się czuję, wiem, że i inni inaczej mnie odbierają. Nieraz są takie ciekawe, no, takie śmieszne sytuacje, że mąż mówi, a gdzie się wybierasz? No nigdzie się nie wybieram. Po prostu chcę ładnie wyglądać, żeby tak właśnie się lepiej poczuć. Nawet jak idę do fryzjerki, żeby sobie zrobić fryzurę, to naprawdę nieraz idę tylko dlatego, żebym taką miała większą pewność siebie, bo ja się wtedy lepiej czuję. Że tak już inaczej wyglądam, że jestem bardziej zadbana i to dodaje pewności siebie.
A to, co tutaj robimy, że pracujemy nad swoim rozwojem, żeby uczyć się nowych nawyków, dobrych nawyków, a eliminować te złe, no to przecież to jest coś wspaniałego, bo jak będziesz to robić, to powoli zauważasz te efekty, które przychodzą z dnia na dzień coraz większe, z tych zmian złych nawyków na dobre. Nie jest to nieraz proste, ale jak zauważyłam, to dodaje mi też większej pewności siebie. Uczymy się, żeby być lepszą wersją samej siebie, tak? Żeby być tą superwoman dla samej siebie, nie dla kogoś innego. A jak masz doła, to spójrz w lustro i powiedz sobie, jestem mega babka, jestem wystarczająco dobra. No bo jeżeli nie powiesz ty sobie tego, to nikt ci tego nie powie. No być może zdarzy się ktoś, że akurat powie. Ale w ten sposób sobie podnosimy tą poprzeczkę wyżej, że mamy tą większą pewność siebie, że potrafimy siebie doceniać. I uczymy się też tego, żebyśmy były wdzięczne za wszystko. Za wszystko, co mamy, po kolei. Można sobie długą listę wymieniać i to, jak potrafimy określić, za co jesteśmy wdzięczne, to też podnosi jakby naszą wartość, że czujemy się, no jednak ten dzień nie był stracony, zrobiłam to czy tamto bardzo dobrze i jestem z tego dumna, albo coś zrobiłam, może jeszcze nie tak, jak powinnam, ale poprawię to następnym razem. Szukam w sobie tego, co jest dobre, a co powinnam jeszcze poprawić. No i do tego cały czas dążymy. No i jak my te zmiany wprowadzimy, to to otoczenie nasze najbliższe, mężowie czy dalsze otoczenie, zauważą te zmiany i zaczną to akceptować, zaczną to przyjmować i zaczną może bardziej odbierać do siebie, żeby u siebie też to wprowadzić. I chyba to jest jedyna droga, żeby tych mężczyzn tu ściągnąć do tego, żeby się rozwijali. Jeżeli tu nie przyjdą, no to żeby chociaż zauważyli i sami zaczęli wprowadzać. Ja powoli tą praktykę stosuję u mnie w domu, no chociaż jeszcze ze znikomym rezultatem, no ale próbuję. No bo przecież jeżeli ktoś nie próbuje czegoś, no to jak może oczekiwać rezultatów? Jeżeli czegoś nie robi w dobrym kierunku, no to rezultaty same nie przyjdą. Musimy to robić. To na tyle.
No Danusiu, jak ten twój byk za rogi wzięty <laughs> się miewa?
Ja myślę, ja tutaj jakby też potwierdzę to, co Małgosia mówiła. Tak w ogóle może zacznę od tego, że w tej chwili to mamy bardzo fajne czasy. Czasy, jeżeli chodzi właśnie o to dbanie o siebie, o to jakby to chcenie sprawić tego, że jesteśmy tą kobietą i żeby się czuć dobrze.
Tak jeszcze do niedawna przecież można było obserwować, że kobieta to taka właściwie jej rola była takiej kury domowej. Ja akurat pracowałam całe swoje życie, ale mam koleżanki, bliskie koleżanki, którym na przykład mężowie nie pozwalali pracować, bo uważali, że rolą kobiety jest sprzątanie, gotowanie, opieka nad dziećmi. W tej chwili kobiety już sobie na to nie pozwalają. W tej chwili jakby widzą też plusy w tym, żeby nie chodzić w tym poradniku cały dzień, żeby czy w dresie, tylko żeby się ubrać, żeby się trochę pomalować, żeby zrobić sobie fryzurę, żeby fajnie pachnieć. I to sprawia to, że czujemy coraz więcej tą swoją kobiecość. Oczywiście mężczyzn nie da się jakby, nie można nawet na siłę niczego wprowadzić, ale tak jak tu Małgosia wspomniała, swoim zachowaniem po prostu pokazujemy, że stajemy się kimś innym, że mamy swoje zdanie, że jesteśmy kobietą, że cenimy siebie i to jest chyba najważniejsze. I oni no to albo się dostosują, albo po prostu pójdą <laughs> w innym kierunku, bo no, albo będą chcieli iść i będą się rozwijać tak jak i my, będą chcieli osiągać swoje wyższe rezultaty, albo po prostu dalej pozostaną no, na tym poziomie, na którym są. I najważniejszym celem będzie pilot, piwko i tapczan. Myślę, że teraz nie tylko, znaczy my tutaj, jakby rozwijamy się w ten, ale ja też obserwuję wśród młodzieży, mi nawet moja wnuczka powiedziała: babciu, ty musisz zainwestować w siebie, <laughs> ty musisz sobie kupić porządne kosmetyki, zainwestować w siebie. I to jest, bardzo mi się podoba takie podejście właśnie w tym, że już ta młodzież też nie pozwala jakby z siebie zrobić, młode dziewczyny nie pozwalają z siebie zrobić właśnie takich kur domowych, tylko chcą mieć swoją karierę, swój biznes, chcą mieć swoje pieniądze, chcą być niezależne. I my również do tego dążymy. Tak? To co robimy, to ma nas doprowadzić do tego właśnie, żeby być niezależnym, samodzielnym, oczywiście niekoniecznie samotnym.
No właśnie, bo można być samotnym w grupie, ale można być samodzielnym też w grupie i to jest jedno z drugim, no nie ma nic wspólnego po prostu.
Dokładnie.
I tutaj ja też chcę swoje parę groszy dołożyć, ponieważ no, jestem na emeryturze, ale prowadzę swoją działalność. Jak był ten okres takiego niebywałego zamknięcia, to ja mimo, że pracuję w miejscu zamieszkania, to mam do przejścia do pracy dosłownie 10 metrów. I proszę zobaczyć, jaka jest mentalność, o której mówiła i Małgosia, i Danusia. Bo tak jak zwykle jesteśmy we trzy i robimy różne rozważania na tematy życiowe. I teraz <clears throat> i Małgosia o tym powiedziała, i Danusia o tym powiedziała, że jest tak utarty schemat, że jak kobieta o siebie dba, pomaluje się, ubierze się, nawet na co dzień, to zaraz jest podejrzenie, że ona gdzieś wychodzi, coś chce zrobić nie tak i to od razu w gronie mężczyzn wzbudza jakieś takie nerwowe podejście do życia. Od razu są jak te najeżone koguty, które jakby mogły, to by zaraz zaczęły dziobać, tylko nie wiadomo kogo, czy tą biedną żonę, czy wszystko, co jest dookoła, bo tak to niestety wygląda. I o co tu chodzi? Żeby właśnie ten stereotyp, że jak kobieta o siebie dba, to jest zaraz jakiś podtekst, a tu nie chodzi o podtekst, tu chodzi o samopoczucie, o to, żebyśmy się czuły wartościowe, bo jeżeli my tego nie zrobimy, to na pewno nikt z otoczenia tego nie zrobi. I teraz mamy najczęściej <laughs> taki problem z tymi naszymi mężczyznami, że oni już jak się czują tacy osiadli w tym związku, to już uważają, że nie muszą o siebie dbać, że brzuch to może być jak piłka futbolowa albo i lekarska, bo po co? Przecież już mam tą przypisaną sobie kobietę, no to niech ona się martwi, co ja się będę martwił o to wszystko? No jakim prawem? No więc proszę panów, kochanych naszych, nie myślcie sobie, że będziecie nam tutaj wyglądać jak, już nie chcę powiedzieć co, bo jeżeli my o siebie dbamy, to chcemy mieć w swoim otoczeniu też kogoś, kto o siebie dba i to widać. Bo to również świadczy o tym, nie tylko o tym, tej osobie, która jest obok nas, ale też o nas, że my nie musimy takiego mężczyzny pilnować, żeby on o siebie dbał, żeby był zdrowy, żeby wyglądał, żeby się ubrał, bo to powinno z niego wynikać, że jeżeli widzi, że kobieta dba o siebie, dba o dom, dba o rodzinę, to on powinien do tego dorównać, ponieważ związek to jest coś takiego, jakby był wóz drabiniasty z jednym dyszlem, a obok stał jeden koń i drugi koń. I te konie mają iść równo w zaprzęgu, ponieważ jeżeli będzie jeden ciągnął do przodu, drugi do tyłu, to ten wóz dalej nie pojedzie. I tu o to chodzi, że panowie, weźcie się w garść, weźcie się do pracy i zacznijcie te swoje kobiety doceniać i starać się im dorównać, żeby ten dyszel i wóz szedł równo, a nie jedno koło w prawo, drugie w lewo. Co wy na to, moje miłe panie? <laughs>
Zgadzam się jak najbardziej. I chciałabym nawiązać do tej niezależności, o której mówiła też tu Danusia, że kobieta, jeżeli jest niezależna, czuje się bardziej pewna. Nie te, które całe życie wychowywały i nieważne, ja też wychowywałam dzieci, ale po prostu nie poszły przez całe życie na etat, bo im mąż nie pozwolił. No i teraz one są uwiązane jak ten pies do budy dosłownie. Nie mają tej pewności siebie, że gdyby chciały odejść, to zostają kompletnie z niczym. I dlatego jest tak ważne budowanie tej niezależności. To nie, że my chcemy oddzielić się od naszych mężów, czy rodzin, czy partnerów. Po prostu budując swoją niezależność, czujesz się bardziej pewnie. Niedawno się dowiedziałam o tym, że wychowując jedno dziecko, to tak jakbyś miała jeden etat. Nikt tego nie docenia. A już czasami nawet ten mąż, który jest z boku. Wychowując szóstkę dzieci jak ja, to ja miałam 6 etatów. W końcu jak już poszły, to znaczy robiłam to z potrzeby i z obowiązku i zapominałam o sobie. Robiłam wszystko, żeby było dobrze, żeby dzieci były ogarnięte, dom, wszystko elegancko. Ale jak już odrosły, to postanowiłam iść do pracy, to miałam też bardzo trudno z tym, żeby się mój mąż w końcu zgodził, żebym ja poszła do pracy. No ale poszłam. Dlatego, że miałam szóstkę dzieci w dosyć dużym odstępie czasu, więc ten czas mojej pracy zawodowej na etacie, bo praca na 6 etatach była wcześniej, to przyniosło mi bardzo niską emeryturę i dlatego teraz na emeryturze postanowiłam, że ja będę niezależna, że teraz poświęcę sobie czas dla siebie.
Dla rodziny też, ale przede wszystkim dla siebie, bo ja wcześniej tego czasu nie miałam. Żeby też, no właśnie, jeszcze jest ten problem, że myśmy te rodziny nauczyli, że ty byłaś cała sobą dla nich ciągle. I teraz, żeby odzwyczaić te rodziny od tego, że ja teraz mam czas dla siebie, nie tylko dla was wszystko, to trudno im jest to zrozumieć. Ale trochę jest w tym naszej winy, bo żeśmy tak po prostu tych rodzinów, tych mężów nauczyli te dzieci. No i docencie kobiety, bo nie jedna ma od 1 albo do 10 etatów, bo jest bardzo różnie. Każde dziecko to jest jeden etat. A dzisiaj się nie mówi o tym, że się to docenia. Bo jak przyjdzie mąż z pracy, to jeszcze powie, no coś robiła, co to... Nie, wychowujesz jedno dziecko czy sześć, ty nie, bo ty nie byłaś na etacie, on przyjdzie z pracy, rozwali się gazetkę, telewizor i zadowolony. A ty do 10 robisz wszystko. Dajesz kolację, sprzątasz, kładziesz te dzieci do spania. Ty nie pracujesz, bo ty nie jesteś na etacie. I chodzi o to, żeby docenić te wszystkie kobiety, które wychowują dzieci. Dzieci, które dalej pracują na następne pokolenia, na następne, wytwarzają to PKB, jak to się tam mówi. Docencie to, panowie. I docencie to, że my chcemy się rozwijać. I dobrze byłoby,
I róbcie to razem z nami.
i róbcie to razem z nami, i dobrze by to było, żeby dzisiaj, jak tu mówiła Danusia, że jej wnuczka już naprawdę takie ma dobre podejście, żeby ta młodzież dzisiaj miała takie podejście do siebie już dzisiaj. Tylko że to wychowanie w dzisiejszych szkołach za bardzo nie uczy tego. Mi się wydaje, że ta wnuczka wzięła dużo z babci, z Danusi, że ona zauważyła te zmiany i może w tym kontekście to powiedziała, że ona też albo odziedziczyła po babci tę chęć po prostu rozwoju. To może na tyle.
I to właśnie o to chodzi, żebyśmy my, jako kobiety dojrzałe, już młodemu pokoleniu pokazywały, że można inaczej. I żeby one ten swój start życiowy miały zupełnie inny niż my. Zupełnie. I teraz, Danusiu, powiedz, jak to u ciebie jest.
Ja tutaj, Małgosia już tutaj dużo powiedziała, ale chciałam tutaj dodać jeszcze tak bardziej może właśnie do kobiet, które jakby nie czują tej kobiecości do końca, które są właśnie takie zagonione, zapracowane. Chciałabym może zwrócić taką uwagę, że żeby czuć się dobrze, to wcale nie trzeba mieć drogich ciuchów, ekstra kosmetyków i tak dalej. Wystarczy, żeby być czysto ubranym i żeby mieć żeby po prostu ubrać to, w czym się dobrze czuje. I wcale nie chodzi o to, żeby to było jakiejś najlepszej marki i tak dalej. Tak jak tu Małgosia wcześniej powiedziała w tej swojej wypowiedzi, ta wdzięczność to jest coś, co bardzo nam pomaga. I tutaj chciałam też podkreślić to, że trzeba po prostu cieszyć się z tego, że szklanka jest do połowy pełna, a nie patrzeć na to, że jest do połowy pusta. I szukać powodów, dlaczego musimy się źle czuć, bo nam czegoś nam brakuje. Nie, musimy wykorzystywać to, co mamy, a każdy z nas ma na pewno coś takiego, z czego jest zadowolony, co jest dla niego cenne i wcale nie musi to kosztować fortunę. I tego chciałabym życzyć właśnie przy tej dzisiejszej okazji, przy tym dzisiejszym święcie wszystkim kobietom, które właśnie czują się jak kury domowe, które czują się upokarzane i tak, żeby podniosły głowę i żeby spojrzały w swoją szafę i ubrały się w coś, w czym się czują naprawdę dobrze i nie zostawiały tego na święto. Bo to święto może nigdy nie nadejść, może nigdy nie przyjść ta okazja, kiedy założy się ten fajny ciuch, którego się tak ciągle oszczędza. To tyle też.
A ja dodam, żeby ubrały się w uśmiech i żeby sobie powiedziały, że są wystarczające, że jestem dobra wystarczająco.
Tak,
To jest najważniejsze. Tu od środka, od serca.
tak, tak, dokładnie, dokładnie tak.
I proszę zobaczyć, jesteśmy kobietami, które już kawałek życia przeszły. Każda z nas. I każda z nas nie miała po jednym dziecku, tylko było to troje albo sześcioro. I żeśmy popełniały w życiu straszne błędy i takimi błędami był właśnie fakt, że przyzwyczajałyśmy osoby do tego ze swojego najbliższego otoczenia, że jesteśmy na zasadzie <clears throat> pracownika na N etatach, któremu się nic nie należy. Mało tego, nie należy mu się nawet urlop od tego domu, od tego wszystkiego, co się nazywa rodziną. A osoba, która chodzi do pracy, jaka by to nie była praca, ma możliwość bycia na urlopie 14 dni, 20, 26. A czy kobieta prowadząca dom ma możliwość posiadania urlopu od swojej rodziny? Nie. Mnie natomiast bardzo podoba się fakt, że moja córka, moja synowa I w ogóle takie się stworzyły czasy, że panowie są przy porodach. I ja widzę niesamowitą różnicę pomiędzy tym, jak ja rodziłam dzieci, jaki był stosunek ojca do dziecka, a jaki teraz mężczyźni, będąc przy porodach, mają stosunek do swoich dzieci i do swoich żon. Bo jeżeli widzą trud porodu, trud pojawienie się dziecka na świecie, to, że ono się pojawi brudne, takie, siakie, owakie, drżą o to, żeby krzyknęło, żeby żyło. Oni mają zupełnie inny stosunek do życia i do rodziny. Natomiast nasze pokolenie tego nie miało. I przez to nasze życie przebiegło na zasadzie takiej, że byłyśmy na N etatach jako kobiety. Obecne kobiety, czyli córka, synowa, robią tak, że tatuś też musi wsadzić swoje ręce w tą rodzinę i nie udawać, że on jest tylko dodatkiem. On jest współudziałowcem, żeby tworzyć to stadło takie, jak należy, na zdrowych zasadach. I teraz, moje miłe panie, wszystkie i panowie, bierzcie przykład, obserwujcie to, co się dzieje, jak się życie zmienia i dorównujcie, żebyśmy nie musiały mieć takich trepków koło siebie, którzy tylko przez to, że sami o siebie nie dbają, to są złośliwi czy zazdrośni o kobiety, które to robią, tylko niech idą z nimi ramię w ramię. I tego życzy Małgosia, Danusia i ja, bo już nam się program niestety kończy na dzisiejszy dzień. Także trzymajcie się kobietki i trzymajcie się panowie, żebyście nie odstawali od tych swoich połówek. Wszystkiego dobrego.